Dzień dobry Państwu, witam geopolitycznie, dziesiąta zero zero. Proszę Państwa, słowem wstępu, drobna dygresja. Dzisiaj o czternastej będzie materiał o prostytutkach, które zareagowały po wystąpieniu sygnalisty Romana Giertycha. To, co się wczoraj działo i dzieje się zresztą dalej, nie jest zbiegiem okoliczności. Jest skoordynowaną akcją tych, którzy bardzo się boją rozliczeń PiSu. I to ludzi skądinąd, którzy przecież rzekomo walczyli z PiSem. No ale zostawmy to na czternastą. Drodzy Państwo, silne kobiety z reguły są postrzegane przez słabych mężczyzn negatywnie. Słaby facet boi się silnej, silnej baby, mówiąc mocno kolokwialnie. I tak to już jest, że mizogini, czyli ci, którzy nienawidzą kobiet z takich czy innych względów, kompleksy czy inne powody, boją się silnych kobiet. Silna kobieta u nich wyzwala lęk. I taki też lęk Kamala Harris, kandydatka na prezydentkę U S A, zresztą pierwszą prezydentkę w historii Stanów Zjednoczonych, która nie będzie osobą białą, tak? Bo przecież pochodzi, Kamala Harris pochodzi z mieszanego małżeństwa. Ta kobieta wzbudza w Donaldzie Trumpie autentyczny lęk. On się nie spodziewał. On się nie spodziewał tego, że nagle w tej kampanii wyborczej stanie na jego drodze ktoś, kto nie tylko jest w stanie go pokonać, ale jest w stanie obnażyć jego małość, jego cynizm, kalkulatywność. Prokurator kontra przestępca, o tym już przecież mówiłem. Ale teraz, drodzy Państwo, nabiera to zupełnie innego wymiaru, gdy e, chyba muszę wziąć łyk kawy z tej okazji. Jak zwykle doskonale. Gdy zaczyna się chyłkiem, jak ten rak, wycofywać z debaty. dziesiątego września była zaplanowana debata pomiędzy Donaldem Trumpem a Joe Bidenem w stacji A B C, która miała zorganizować taką debatę. Kolejna debata, która została zaproponowana, to siedemnastego września, dzień przed ogłoszeniem w nowojorskim sądzie wyroku w sprawie Donalda Trumpa. siedemnastego września, organizowany przez Fox News, prawicową telewizję, która, medium, które sprzyjało przez ostatnie lata Trumpowi. Nikt tego medium rzecz jasna nie atakował, tak, ze strony administracji Bidena. Demokracja w Stanach Zjednoczonych ma się dobrze.
Ale Biden, który się wycofał z wyścigu o fotel prezydenta, już nie stanie naprzeciwko Trumpa. Trump nie będzie miał do czynienia ze starszym panem, który już y, zaczął mieć problemy tak wieku senioralnego, gdy no, nie radził sobie z tempem, bezczelnością, chamstwem, arogancją pomarańczowego człowieka. Tak? Bo on ma taką pomarańczową twarz, Trump, bo się smaruje samoopalaczem. To jest w ogóle dla mnie kosmos jakiś. No ale to jest e, osobny temat. Teraz wychodzi, można powiedzieć, dziewczyna przed Trumpem. No, dziewczyna, kobieta, tak? No, jest starsza ode mnie. Kamala Harris ma pięćdziesiąt dziewięć lat, ale absolutnie na ten wiek nie wygląda. Wychodzi twarda dziewczyna. Była prokurator stanowa, która z nie takimi sobie radziła i teraz Trump miałby się z nią zderzyć i się wystraszy. E, oczywiście on mówi, że proszę bardzo, tak, debata. E, więc dopytują się dziennikarze i C N N, i Fox News, i A B C. No dobrze, ale panie prezydencie, to kiedy? To, to co? Czyli dziesiątego września. Ja mówię, nic takiego nie powiedziałem. Tak? Ja na nic się nie zgadzałem, nic takiego nie powiedziałem. Czyli no tak, do debaty tak, tak, że oczywiście, ale a, i on jeszcze powiedział dosyć ciekawą rzecz, mianowicie, drodzy państwo, powiedział, że e, on się umawiał na debatę z Joe Bidenem, a nie z Kamalą Harris. Że oni to samo gadają, że to jest ta sama, tak, e, ta sama polityka, ta sama agenda. Ale on się umawiał z Joe Bidenem, więc tam się dziennikarz C N N-u dopytywał, no panie prezydencie, no dobrze, no to, to co, to ma być Joe Biden zamiast Kamali Harris? Mówi, najlepiej było, gdyby, gdyby właśnie to był Joe Biden. No ale tam dziennikarz do, tak dociekał i mówi, no ale przecież Joe Biden nie startuje w wyborach, to, to o czym pan chce dyskutować tak z Joe Bidenem? On mówi, jest, mamy wiele wspólnych tematów, które możemy omówić. No jest miejsce, jaki jest poziom rozmowy z Donaldem Trumpem? No, nie wiem, ma siedemdziesiąt osiem lat, może przyszedł nagle moment, że mu się niektóre klapki już pozamykały i system zaczyna się powoli wyłączać, ponieważ on miał być tym Make America Great Again, a tu powietrze uchodzi. Bo się baby boi, drodzy Państwo. Po prostu. Ja wczoraj i również dzisiaj rano, ale wczoraj też oglądałem oglądałem materiały prasowe amerykańskie, prześledziłem główne stacje. Właśnie szukałem spotkań z Trumpem, wywiadów z Trumpem, kiedy był zaczepiany przez dziennikarzy, kiedy on zaczyna robić te swoje miny, zaczyna się nadymać, ale na jego twarzy maluje się lęk i niepewność. Bo mówiąc zupełnie poważnie, debata z Kamalą Harris to nie będzie już z oczywistych względów debata z Joe Bidenem, który gdzieś tam się może zgubić. Nie. To jest kobieta, która jest też przygotowana do dyskusji, do polemiki. I to zgodnie z greckimi zasadami. Ale ona występując na salach sądowych, proszę Państwa, również przed ławą, przed ławami przysięgłych, prezentując dowody aktu oskarżenia, bo musimy pamiętać, że w Stanach Zjednoczonych mamy inny system prawny, mamy system precedensowy. Tak, mamy adwokata z oskarżonym, mamy prokuratora, mamy sędziego, jest ława oskarżonych, ława składająca się z dwunastu, bodajże tak, sprawiedliwych obywateli danego miasta czy okręgu, którzy są wybierani do takiej ławy, a następnie to oni wydają wyrok, czy uznają oskarżonego winnym, czy niewinnym. Bywa, że czasem debatują kilka miesięcy, tygodni, bywa, że po paru godzinach są w stanie już uzgodnić werdykt, gdy sprawa jest oczywista. No ale tak działa ten system w takich poważnych procesach karnych. No i tutaj prokurator, tutaj umiejętność wyrażania swoich myśli, przedstawiania stanowiska oskarżenia i obrony, ta umiejętność jest bardzo ważna. W naszych sądach, na pewno Państwo zwrócili uwagę, że umiejętność formułowania myśli, no oczywiście jest ważna, ale nie tak ważna, dlatego na przykład te mowy końcowe, one w zasadzie niczego nie zmieniają, bo sąd już decyzję podjął i to jest w zasadzie pro forma. No może od czasu do czasu się zdarzy, że, że sąd przy takiej mowie końcowej gdzieś tam poweźmie jakąś wątpliwość, ale już się nasłuchał tego wszystkiego i, de-, i decyzję podjął, więc te, te, te ich mowy w zasadzie nie mają sensu. A jeżeli już te mowy się pojawiają, to one są dosyć płytkie, no, z racji tego, że sąd i tak ma to gdzieś. A jeżeli z kolei któryś z prawników, czy to prokurator, czy adwokat, za bardzo chce kwieciście rozwinąć swoją myśl i przed sądem zaczyna udowadniać, tu perorować, że tak jego klient to nie jest niewinny, bo i tak. W pewnym momencie sąd przerywa, mówi, że to wystarczy, tak, że to już albo przerywa, powiedzmy, komuś w pół zdania, nie jest za, zainteresowany, nie ma żadnych sprzeciwów, które może na przykład składać strona Przeciwna, tak? Nic sprzeciw, na pewno z filmów Państwo znacie, kiedy pada sprzeciw, a sąd albo ten sprzeciw przyjmuje, albo, albo go oddala, że na przykład takiego pytania nie wolno zadać. Kiedy na przykład prokurator zadaje świadkowi pytanie i nagle wstaje obrońca i mówi sprzeciw, wysoki sądzie. I sąd mówi, no ale dlaczego? A to, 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 to. Okej. Tak? Sąd oddala to pytanie, trzeba je zadać jeszcze raz, bądź je przeformułować. To takie na filmach amerykańskich, tak, w sprawach sądowych, na pewno Państwo to oglądaliście. I tam prokurator czy obrońca, bo tutaj dwie strony mają prawo zgłaszać sprzeciwy, zaczynają jeszcze raz swoje mowy, muszą być tak ułożone, by nie padł sprzeciw ze strony na przykład obrony. Prokurator wywodzi, że tutaj oskarżony jest winny, przedstawia dowód. I tak, drodzy Państwo, by wyglądała i będzie wyglądać, będzie wyglądać debata pomiędzy Joe Bidenem, przepraszam, pomiędzy Donaldem Trumpem a Kamalą Harris. Pamiętajmy, że w tej kampanii mamy prokuratorkę przeciwko przestępcy. Faceta skazanego za trzydzieści cztery zarzuty o charakterze korupcyjnym w nowojorskim sądzie. Zresztą nie, to jest, nie, nie, to, to nie jest jedyny wyrok Trumpa, proszę Państwa. Do tego dochodzimy jeszcze, dochodzi jeszcze wyrok tak za, przecież za gwałt. Do tego dochodzi jeszcze tam wyrok za finansowe różne przewały. No, no, już ja się już pogubiłem w tym, tyle tych procesów jest. I teraz będzie jak na sali sądowej amerykańskiej, jak na filmie. Trump będzie się sam bronić, bo za Trumpa nie będzie występować jego obrońca, żaden z adwokatów by się chyba nie zdecydował na coś takiego. I będzie Kamala Harris, która wysłucha to, co ma do powiedzenia Trump z uwagą, a potem się zacznie. I Trump to wie. Trump, proszę Państwa, oglądał wystąpienia Kamali Harris, te, które zostały nagrane podczas przesłuchań, podczas występów jej w sądzie. Również i nagrania, kiedy ona, w jaki sposób ona formułuje myśli, jak ona potrafi zaatakować. To oczywiście metaforycznie, przecież nie fizycznie. Argumentami, bo liczy się siła argumentu, a nie argument siły. Bo zobaczcie Państwo, że Donald Trump stosuje argument siły. Pokazał to, kiedy podburzył lud by zaatakowali Kapitol. To był argument siły. Kamala Harris ma siłę argumentów, bo na tym polega demokracja. Że jeżeli ktoś ma argumenty i one są silne i potrafi ich obronić w takiej klasycznej greckiej dyskusji bez e, tak zwanych niedozwolonych chwytów erystycznych. E, jest piękna lista Schopenhauera. Możecie Państwo sobie w internetach poszukać, e, jakie są niedozwolone chwyty erystyczne w dyskusji, e, które spisał właśnie Schopenhauer. E, bardzo ciekawe są, bardzo ciekawe, możecie się Państwo przyjrzeć, jak e, z reguły pisowcy stosują wszystkie te niedozwolone chwyty. Taka ciekawostka, dygresja, szczerze polecam Państwu. I Kamala Harris, mówiąc tak, wiecie, popularnie, kolokwialnie, rozjedzie Trumpa podczas debaty. I on o tym wie. Dlatego on będzie przesuwać tę debatę maksymalnie, bo najlepiej gdyby się w ogóle nie odbyła, a jeżeli już ma się odbyć, to może Fox News, bo on tam będzie liczyć na to, że ci dziennikarze prawicowi, którzy będą występować, czy będą moderować, czy prowadzić tę debatę, no może mu jakoś pomogą, może on psychicznie lepiej zniesie widok Kamali Harris, jak będzie jakby na swoim terenie wśród swoich tamtych MAGA, tak? Czyli Make America Great Again. MAGA, sekta MAGA. On jest MAGA i to całkiem, całkiem niezły, tylko że już upada. Ale Kamala Harris się tego nie obawia, bo ona występowała przed sądem, który miał być niezawisły, oczywiście i był, i występowała przed ławą przysięgłych, która niekoniecznie musiała się z tezami oskarżenia zgadzać. I w takiej ławie, na takiej ławie przysięgłych zasiadali różni ludzie, również tacy, którzy prezentują poglądy na przykład nacjonalistyczne. Tak? A że ona nie jest osobą białą, więc mogli być przeciwni jej jako osobie. Nie przeciwko jej argumentom, bo tak to powinno wyglądać, tylko przeciwko jej osobie. No zobaczymy, no państwo, póki co jest to dobra wiadomość, że Trump się boi. Hmm, Dzisiaj mamy lekkie spóźnienie. Wybaczcie, czasem technika zawodzi, więc dzisiaj dziesiąta piętnaście. Jest kwestia przygotowania też materiału. Pamiętajcie Państwo, że ja przygotowuję materiały, można powiedzieć, na bieżąco. Jest kwestia obróbki później, jakby wrzucenia na serwery. Bywa, że przetwarzanie trwa troszeczkę dłużej. Ja mniej więcej już wiem, jak działają te algorytmy YouTube'a i o poszczególnych godzinach właśnie czasem rano się dzieje tak, że trochę to wolniej idzie, bo dużo się dzieje w Stanach Zjednoczonych, tak? No bo YouTube jest przecież amerykański. Należy przecież do koncernu Google. No dobrze. Drodzy Państwo, widzimy się o czternastej zero zero. Porozmawiamy o sitwie. A ja się z Państwem na razie żegnam. Do zobaczenia.